Czy to jest wstyd dla faceta nosić biżuterię?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że jest biżuteria również męska, a dwa, to zależy, w jakim jesteś świecie. Mhm. Na pewno nie wyobrażamy sobie biznesmena, w sensie, może nie biznesmena, polityka z koralami, z jakimiś mhm. łańcuszkami i różnymi gadżetami na rękach, ale już jak widzimy rock'n'rollowców, muzyków, artystów, no to jest to nieodłączny gadżet, wydaje mi się, każdego z nich. Poza tym niektóre rzeczy są znaczące, cokolwiek, tak? Niektóre są przynoszące szczęście, jeszcze inne e, mają swoje inne znaczenia i wartości, zależy jak to do tego podchodzi, czy z jakąś ideologią, czy po prostu tylko i wyłącznie idąc gdzieś tam za jakimś gadżetem modowym. E, więc jako że mi jest blisko i do świata biznesu i rock'n'rolla, to <laughs> czasami zdarza mi się założyć koraliki.
A co ty właśnie, Radku, lubisz tak e, założyć sobie do elementu stylizacji? Na przykład idziesz do Złotych Tarasów na zakupy z Małgosią. Chociaż nie, tam nie chodzicie, bo tam pewnie was męczą zdjęcia, ale jak idziecie na zakupy, to e, na taki luź, do takiego luźnego outfitu, co lubisz sobie założyć z biżuterii?
Wiesz co, dzisiaj troszeczkę inaczej. Kiedyś miałem koraliki różne, ja gdzieś lubiłem takie bardzo oryginalne rzeczy. Często jeżeli chodzi o też kulturę indiańską. Ja gdzieś byłem w jakimś miejscu, że sprzedawali różne takie z tymi błękitnymi albo takimi zielonymi kamieniami różną biżuterię czy koraliki, to zawsze gdzieś tam sobie poszukiwałem jakichś takich ciekawych egzemplarzy. No i takie też zwykłe, zwykłe korale, jeżeli chodzi o charakterystyczne miejsca, czy to było Rio i Corcovado pod pomnikiem Jezusa jakiś różaniec, czy, czy, czy z jakiegoś innego charakterystycznego miejsca, na zasadzie pamiątki, tak, i jakichś wspomnień. Ale już mam, myślę, że taki gorący okres noszenia na sobie dużej ilości biżuterii mam już za sobą. No, wiesz, człowiek starzejemy się, to też chyba trochę inaczej, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to też w pewnym momencie, jeżeli chodzi o możliwość dla, dla facetów dzisiaj zakupienia czegoś takiego oryginalnego, fajnego, nieprzesadzonego jest na pewno większa niż, niż kiedyś. Kiedyś jednak była to zdecydowanie domena kobiet. Dzisiaj, jak widać, producenci, sprzedawcy skupiają się również na mężczyznach, więc my też możemy sobie coś wybrać. Także myślę, że wszyscy dzisiaj muzycy mają większe pole manewru i większą możliwość zakupienia gadżetów.